Dobra, panowie, trzeba w końcu coś wygrać, do boju. Izak by tak powiedział, myślicie?
Przed meczem mógłby tak powiedzieć jeszcze.
Microphone activated.
Spokojnie. O, jeszcze mnie dziabnął śmieć. Dziabnąłem go, za zero.
No, jest git, jest git. Zwei am eins. A, du gut.
Dobra, szybka toaleta.
Tom idzie na Izaka pozycję, tak? Czyli idzie na longa.
Długa.
A Izak nie grał w piachu, czy coś?
Wykrzyknik pauz dajcie.
Ja gram longa, Pevor gra short.
Izak nie grał w piachu,
Pevor, nie, ja gram, nie, ja gram longa chyba, czy nie, czy w piachu.
A na B Tom Spago? Nie.
Nie, no ty kryjesz chyba, nie? Te B kryłeś Spago ostatnio.
Chyba tak.
Jarek, no.
Tak.
Nie, Ja kryłem longa ostatnio.
Ma być.
Ja mogę sam B.
Jak longa, kurwa, to kto grał piach?
No Izak.
Izak albo Saju.
A my z Pevorem mida graliśmy.
Izak przeważnie gra piach.
My się ogólnie z Izakiem czasami wymienialiśmy po prostu. Zależy, jaką tam zagrywkę też robiliśmy, bo raczej robiliśmy jakieś sobie ustawki i takie rzeczy, nie?
Ja mogę na info środek przebiec.
No to dawaj.
Let's go, panowie.
Panowie, ja przeskoczę sobie apsy, zobaczę, co się dzieje na drugim.
Fajnie by było, żebyś na bananie sprawdził, czy ktoś wybiegną, czy nie.
ja
Mateusz?
Tomek, ja przeskoczę i apsy od razu.
Gramy 5 kebów.
No, ja zaczynam z nimi B.
No.
Jak będzie drugi, no to będą chcieli tym.
Jak będzie drugi, jeden trójki, jeden szpulek.
Nie ma środka.
Jeden trójki, szpula. Jeden trójki.
Drugi podbieg jeden, drugi podbieg jeden.
Gdzie, gdzie?
Ja w piachu gram.
Słyszycie coś tam, czy nie?
Nie, cisza jest.
Nie, jeden podbieg na drugim.
Sprawdzę mida. Nie widzę na razie.
No ty bejtujesz, Jarek, nie? Chowasz się. Ty chowasz się.
Ja chowam się, no.
Ja później jak będą wchodzić, chyba złapię taki kąt sobie po prostu.
Wy domek możecie sprawdzić coś, czy nie?
Ja patrzę. No,
Cisza, no tu na drugim, no mogą stać w tym domku.
Granaty B.
Stoi już kontakt.
Ja spuściłem longa.
Podkanuj.
O, ja. Chodzą.
Ładnie, Mati. Super.
Super.
Ej, ci kochani.
Kurwa, jeszcze dwóch.
Jeszcze jeden.
Ładnie.
Jeden obity.
Ja czekam. Nie puszuję go. Pobiegł gdzieś trójkę ciemnie.
Mhm.
Trójka jest.
Nice, Tomek.
Panowie, brawo, brawo.
Super, panowie.
Polska drużyna. Będzie
Dobrze, Mati jesteś, ale ładnie
Co?
Mateusz w gazie.
Odbierz darmowe $30 przy pierwszych trzech wymianach na PirateSwap. To świetna szansa na zdobycie dodatkowych środków na swoje wymarzone skiny. Strona charakteryzuje się intuicyjnym interfejsem oraz szeroką gamą przedmiotów do wyboru. Aby odebrać bonus, wystarczy wpisać kod MAESTRO, zaznaczyć interesujące Cię skiny i gotowe. Oferta pojawi się błyskawicznie. Jeśli brakuje Ci środków na wymianę, możesz skorzystać z opcji doładowania salda, wybierając odpowiednią kwotę i jedną z licznych metod płatności. Co więcej, używając kodu MAESTRO, zyskasz dodatkowy 35% bonus do depozytu, co pozwoli Ci na tańsze zakupy. PirateSwap oferuje także regularne giveawaye i zadania, dzięki którym możesz zdobyć dodatkową gotówkę. Kliknij link w opisie i zgarnij darmowe $30 na wymianę.
Ja bym ustawkę zagrał na środku, na dachu, pod dachem i długa. Jakby chcieli środek.
A ja gram długą, kto tam Saju?
Będę ci flashował później.
Grajcie na palaka po prostu, no.
Smoka dali na wyjście. Uważajcie, Explode po flashu.
Cio, cio, cio.
Możesz sobie wrócić, Mati. Ze smokiem grać od respa czy coś.
Cio, cio.
Daliście im smoka na mid?
Dałem, dałem. Drugi. Domek. Wybiegli mi. Na pewno.
Gdzie?
Jeszcze dwóch.
Ładnie to.
Jeszcze dwóch, dostałem dwa nejdy, dwóch short.
Tam jest, tam, Pago, wracaj, wracaj.
Jestem z tobą, Saju.
B się jeden, panowie.
Jeszcze bez.
Poczekajcie na Pago, poczekajcie na Pago.
NBS.
Odsmokuj piach.
Dwóch, jeden smokował.
A dobra, to idźcie od daszku, raz.
Tak jest.
Chodź, Mati.
Na łoku, nie musicie biec. Idź saj od domku, macie defa?
Panowie, uważajcie.
Mati ma defa, idź od domku, Pago.
W piachu może być MK.
Od domku Mati sfleszuje ci krzyż, dobra?
No.
Petarda.
Ja już poszedłem.
Nie
Gdzie?
Trak, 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 trak.
W piachu jest, w piachu. Gdzieś headshot. Może przejść na lewo teraz.
O, ja
Defa masz.
wchodzę, wiesz sobie, no ja wchodzę.
Mam defa, mam.
Jeden piach, jeden BS.
Wchodzę BS, wychylam. BS jest, BS.
B się ostatni.
Brawo, brój w tył.
Masz defa. Nie jest git, jest git.
Zdążysz?
Dobra, ty.
Dobra, panowie, brawo!
Dobrze, dobrze, brawo.
Ale
Kurwa,
Ale jajca.
fokus!
mata jeszcze się zablokował,
Zablokowałem się, ty!
Większy fokus, większy fokus!
kurwa. Brawo, brawo.
Blisko środek. Cofnij Paweł defensywnie. My też defensywnie gramy tutaj.
Jak polecą flesze, to ja palę sobie tu spokojnie.
Mati, stój z flashem jakimś w basen za plecy mi albo coś, ty.
Dam ci flesza, Pevor.
Ja stoję defensywnie w piachu.
Dobra, mam magika.
Oni flesza apsy dali. Dasz flesza zaraz tu, Pevor, głęboko?
Jeden flash banan poleciał.
Koluj.
Ej, podchodzi już.
Flashuję.
Mati, dałem tego.
Zajebisty flash. Jeszcze jeden tam jest.
Mati, podejdź sobie, daj mi mało, Mati. Podejdź sobie.
Dałem smoka mid.
Może
Po drugim flashu, po drugim
Dobra, ja podchodzę
podchodzi, Pevor, uważaj.
flashu, po drugim, Mati, po drugim.
teraz. Smokuję boiler.
Może być
Dobrze, dobrze.
Do lewej flashuję,
boiler, nie?
Nie widzę.
Mati, do lewej.
Trzymasz mi ten domek, czy nie?
Nie ma bananu.
Tak, tak, tak.
Rzuć smoka, Mati. O, mówisz o czym?
Możesz strajfować, Mati, strajfuj sobie ty.
Jest boiler, jest boiler.
Strajfuj tu sobie, tylko strajfuj sobie.
Jak będziesz cofać, uważaj w nękę apsy tylko.
I ze smokiem wyciągniętym, Mati, żeby się ktoś rzucił od razu.
Tak jest, tak jest. Pevor, przesuń na respa, na A.
Cofnijmy, cofnijmy.
Wejdź BS tam, przejdźcie sobie.
Ja jestem w BS-ie, trzymam apsy wyjście.
Ktoś shorta wam nie patrzy, nie?
Ja patrzę longa na przelot tylko wam.
Flash. Apsy wyskoczyli.
Skoczyli, no.
Dwóch.
Ładnie.
Short, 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 short.
Leży dwóch.
Brawo.
Ja chowam. Short, short.
Ja za nim idę.
On mi dał.
Nie musisz?
Jest short cały czas.
Fleszuję górą, Jarek, ci.
Dobrego flasha mi dali.
Bum.
Default, nice.
Nice, nice, super.
Brawo, ekstra. Dwa nejdy banan, co? Umie ktoś smoka głębokiego jak Izak, czy nie? Rzucić? Na banan?
Ja nie jestem Izak.
A, no to chujowe nie sobie właśnie, brakuje Piotrka. Ale dobra, rzućcie dwa nejdy na banan i grajcie z BS-a.
Ja rzucę środek jeszcze.
Dwóch przycisków dajcie, nie?
Z dwóch przycisków to jest taki śmieć, taki gołąb popadający, Jarek.
Tak.
Ja mam tylko flesze, jak coś na...
Na W z dwóch przycisków. I cofnijcie.
Nie. Dobra.
Chcesz bez grać, czy ten?
Drugi jest już.
I no spokojnie, Jarek se strajfuj z CT,
Daję smoka środek
A, ja patrzę,
ze smokiem.
na razie.
Mhm.
Flash jakiś?
Zajęli.
Ja Nejda dał. Jest w domku, zajął sobie domek.
Podchodzą.
Mati, podejdź sobie.
Dwóch banan zajęło.
Podejdź, Mati, sprawdzimy to. Daj mi flesza Mati jednego.
Dwóch.
Po drugim wyjdę, dobra?
Gotowy.
Po drugim, Mati, po drugim, po drugim.
Paliłem boiler.
Fleszuję Mati do lewej.
Cofam.
Skurwyk jeszcze.
O, sorry.
Możesz cofnąć, no.
Rotuj sobie, no.
Ja zostaję jeszcze.
Tu lurk może być gdzieś na...
To. Nie widzę środka na razie.
Chodź jeden. Kładam.
Zachowajcie to. Zachowajcie, zachowajcie, tak.
Chowamy to?
Chowajcie to. Dobra.
A możesz może pierwszy smoka dać za
Rzuciłem ci smoka, Pevor, za tobą.
Nie wyszedł środka.
niedługo.
No, możesz dać ci smoka na razie. Na razie sobie w dwójkę dacie radę.
Albo ich Saju zostawi może.
No.
Albo na ziemi zostaw i chuj.
Na minutę daj smoka.
Rzuć, Jarek, rzuć sobie za chwilę. Jakiś buścik tutaj może?
Na minutę, no. Oni uspokoili, oni uspokoili.
Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę. Kiedy wyrzuciłeś?
Rzucaj już, bo macie jeszcze palaka.
Rzucam Mati zaraz.
Długa smoke. Ja cofam do BS-a.
A ty będziesz miał smolucha jeszcze, nie?
Ta.
Mam, smolucha i palak.
Dywany jeden.
Ja jestem w Biblio.
Saju mogę flesza ci dawać, jak chcesz na longa. Chcesz Saju flesza, czy nie?
Jest jeden dywany i mid zajęli.
Masz długą sobie?
No.
Ups jeden. Na wyskok sobie dał smoka.
Saju, i
Może wyjść tu górę, uważaj.
Pół
No,
przerotować im znowu na stan.
minuty.
flashnij, flashnij. A dobra, nieważne.
Za późno, ja idę po...
Jarek, daj smoka.
Masz jeszcze mało. Jak ktoś palma go.
Tak, jest B, jest B, B.
Będą.
Bez ci patrzy wejście chyba.
Będą wchodzili.
Rotuję. Flashuję w basen, uwaga.
Short, short!
No, to wchodzą.
Short, short, short.
Kurwa, na środku.
Wycofał, wycofał na środek. Już jechał banan. Jest dochowanie.
Kurwa, a dobrze, dobrze to wyglądało, no do końca mieliśmy smoki, wszystko, nie?
Ja nie wiem, jak mi się to udało ogólnie. Ale mi spalili trójki i dwójki, skurwysyny. Oni się zgasili tego jeszcze palaka, co ja im dałem?
Jezu, CT.
Nie, chyba nie. Idź Pevor z nimi na B. Jeśli typy spalą, to za sekundę spal, za 2 sekundy spal na blisko, potem smoka na daleko dacie.
To ja dam od razu smoka.
No daj od razu smoka i pal na blisko po chwili. I potem dasz palaka na drewno i po flashu wyjazd lecicie.
Paliłeś Pevor?
Ta.
No, smoke na drewno i
Drugi.
Szybko środek jadą.
wyjazd.
Dwóch szybko środek
Zaraz.
Dopalili, dopalili.
podjeżdża.
Fleszuję
I flash.
Fleszuję raz na
za murek.
Smoka?
murek też. O kurde, ale...
Jeden Tomek może być boiler albo dywan.
Ja pierdolę.
Dobrze, patrzę, patrzę.
Dwóch jest.
Ale nie pikuję na razie.
Ja rotuję sobie.
Wiedzą o tobie Pevor, czy nie?
Tam trzech jest.
Teraz tak.
Nie no, ja pier...
Co to za flash?
Arod.
No, sfleszowaliście się ogólnie.
Poszerzyli mi.
Ja dałem.
Ja? Weszli bez. Dwóch. Ale nie, wchodzą. Jeszcze na jedynce jest, kurwa. Ja krócę apsy.
No, tam jeden
Dałeś smoka? Nie dałeś.
Nie, nie, nie.
zawsze tam stoi i patrzy, Tomek.
Wiecie co, ja smokuję na blisko.
Palaka dał.
Oni tu białą.
Białą.
Fleszuję nad ciebie, Jarek, chcesz?
Spokojnie, nie, nie, nie.
Ja mam taką defensywną pozycję.
Cisza to jest na razie.
Ja cofnąłem.
Czekaj, wysadzę za murek.
O.
Może być boiler side, może...
Mhm.
Palaka dają.
Tak.
Flash.
Tak, Tomek.
Leży apsy.
Chcemy przebić po flashu teraz? Walczyć?
Do lewej mogę wam dać, jak chcecie, no ale...
To rzucę ci sobie. Kiedy
To daj.
Dalej do lewej.
rzucaj smoka?
No kończy się.
O, dobra, rzuciłem już.
Blisko był.
Dwóch, dwóch, dwóch. Rotuję tam.
Jeszcze jedno obity.
Rotuj, no.
Jak przyjdziesz tu Saju do mnie, to agresywnie zagram, wiesz?
Mam flesza, Ja mam flesza, Pasza, jak ci chcesz.
Na razie nie chcę.
Mogę rzucić przez smoka.
Możesz mnie podsadzić.
Dobra.
On może wchodzić.
Uważaj w smoka, żeby nie przebijał do CT też, wiesz?
Dobra, dobra, zerknę. Patrzę tego smoka.
To jest tak.
Pod mid idą. Wytupa jeden. Jeden, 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 sorry.
Weź mnie do...
Ta, wchodzi mi da.
Bomba.
Jeden?
Jeden.
Bomba.
Bo...
Bomba.
Bomba.
To raczej tam wchodzą.
B7. Bombą kładzie na środek BS-a.
Mhm. Próbujemy?
No, można popróbować jeszcze.
Oj, zachowałem, przyda się tam to.
Dobra.
Zmieniamy też defa.
Mogę flash jakiegoś na ścianę dać.
Możesz dopalić banan, wiesz? To Tomek.
A nie zostawić na później?
Nie, rzuć tego palaka, no, żeby ich wkurwić. Żeby myśleli, że odbijacie, tak.
Wy macie tam wszystko. Smoke na długą, smoke na długą.
Spokojnie na razie.
Kurwa, drugi ma zero. On sam rzucił coś i wycofał.
Macie jeszcze czas. Na minutę dopiero smoka dacie.
Dasz Mati smoka, czy ja dać?
To ja wycofuję do B.
Dam. Jeszcze czekam chwilę.
No.
No dawaj, już.
Widzisz na środku tam gdzieś dywanie?
Kurwa, mać, mogłem go zabić. Ta, był blisko.
Ja z CT zagram. Masz smoka jeszcze, Jaro, nie?
Mam dywan podjechany.
Rzucają.
Graty, w chuj, w chuj leci. Będą
Przebił.
A, przez to ty.
wchodzili. Wchodzą. Ładnie.
Ostatni, panowie.
Super.
Jeszcze jeden.
Dawaj go, Jarek, na flipper.
Nice.
O, był tutaj.
Ładnie.
A bo zachowałem
Wsadzamy, Jaro?
Tego nie mam najda, nie mam najda.
Daj mi te heki, daj mi te heki.
Rzuciłem nade'a, wiesz?
Mhm.
Nie wchodzi w boiler
O
Jaki ty możesz?
teraz?
kurwa!
Ja idę sobie od drugiej strony. Znaczy...
Co się dzieje?
Nic, nic.
Spokojnie, nic.
Musisz do boku, Jarek.
Mi się wydaje, że tam teraz ktoś stanie, wiesz sobie?
Oni teraz szybko wejdą. Dawaj smoka od razu. Daj smoka.
Ja na
Daję ja.
Pierwsze tempo.
minutę 20 dam smoka.
Już zajęli banan.
Dywan jeden.
Blokuję środek.
Dwóch tu jest. Patrz, jak mogą przejść długo, Mateusz.
To respa mogą iść, czy nie?
Nie mogę.
Rzucaj smoka, nie?
Nie.
Nie.
Rzucaj smoka już, Jarek.
A B, B, B.
Cofał do B gościu chyba ze środka.
Długa smoke, długa smoke.
Leży apsy.
Mogą przejść długą.
B czysto.
Short, short!
Ja mam. No.
Short mi wjechał.
Leży.
Jeszcze jeden.
B7.
Na trzy macie.
Ja biegnę.
Jest B się w rogu kładzie, w prawym rogu.
Ta. Ja od shorta podchodzę już.
Macie czas.
Kiedy na ławce na środku jest.
No to...
W środku BS-a.
Może go zabije Pevor.
Daję flesza jednego A, ty środek walczysz, czekam.
Ja nie wiem, gdzie on stoi do prawej tu. Odpuszczam go, wiesz?
Jeden jest chyba w piachu, wiecie?
Podchodzę. Jest w piachu. Bez.
Bez, bez, bez.
B.
Bez. Z twojej strony.
Jak czysty.
A czemu nie wchodzisz BS ze mną?
Zamieszali.
Fuck.
Gościu mi na plecach biegł. Ja palę mida w pierwsze.
Za apsy jeden dostaje najda.
Daj mu banan, typ.
Na aucie jest już.
A spróbujcie z nim się zawsze napierdalać, jak wychyli typ.
Nice, Tomek.
Jeszcze na apsy jest, jeszcze na apsy jest po nejdzie.
My tutaj? Ale ta pozycja to jest taka z dupy państwa trochę taka. Jeszcze otwarty jesteś.
Nie no, może być, bo on łapie kontakt na tobie, a on wtedy spróbuje zajebać, no.
Na heada to jest.
Nie powinien się spodziewać
To się strajfuje.
Jest
A ty
drugiej osoby.
apsy cały czas.
swingujesz?
Drugi jeden.
Jarek nie strajfuje właśnie.
Dobra.
On rzuca smoka na środek, będzie rzucał smoka na środek.
To wejdziesz na ten, jak ja złapię kontakt.
Macie smoki, możecie rzucać smoki powoli. Na banan już.
Rzucisz Mati? Pierwszego?
Dam na 50, bo jest cisza w chuj.
Żeby oni do kontaktu nie weszli nagle.
Dobra, będę dawał.
Ja się strajfuję, jakby co.
To dawaj.
Kurwa.
Był jeden.
Ej, wróć, wróć, bo na pewno tu dwóch było.
Chodź na busta, Mati, chodź na
Cofam na B, Pevor.
Mhm.
Proszę. Pago, idź na trójkę, dasz radę na
Mam.
Idę na dół.
Flashują,
Nie, już nie,
trójkę, idź Pago.
wchodzą już, wchodzą.
wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Fleszuję!
Brawo.
Nice.
Ale flash, ale bym ci obciągnął.
Dobry fleszek. Tak, ładnie, ładnie. O
No
Co byś
to chodzi.
spokojnie.
zrobił?
Ale Tomek, spokojnie.
Ale Mateusz, ty to kurwa te smoki masz takie, ale to jest wina gry.
Ja już zginąłem.
Ogólnie to jest wina gry, Mateusz, to co się wydarzyło teraz, nie?
Daj Pago mi broni.
Ja nie wiem, od czego to się odbiło nawet.
Ej, ogólnie ja bym środek podjechał.
Zaklepuję to obciąganie.
No to
Może mi ktoś
No to go.
podjedź, no.
To go, ja z tobą.
flesza rzucić na rampę jakby?
Tomek zazdrosny.
I mopalak, i biegnij, ja złapię ci drugi.
Ale ja rzucę molo i rzuć mi flesza jakby odbity od ściany, tak?
Mati,
Dobra, dobra, leć.
Tak żeby rampa miała biało, wiesz, o co
ty rzuć palaka głęboko tak,
No.
chodzi?
kurwa, dobra?
Na koniec tej rampy mi rzuć.
Tak.
Dobra.
Ja tam jeszcze znajduję w to.
Głęboko palaka. A ty, Jarek, na blisko.
Na wysokość drzewka czy głębiej?
No
Daj flash.
Poszedł, poszedł.
chuj, no może być tak.
A nie rzuciłeś.
Fleszuję Tomek, uważaj, flash.
Drugi dwóch! No co to kurwa jest za pik?
Wychylajcie, wychylajcie ten banan.
O, czysto.
Słuchaj, słuchaj. Piach jeszcze, w piachu, w piachu, w piachu, w piachu, w piachu, 2 na 2.
Dawaj, dawaj. Brawo, i piach.
Cofam.
To musicie zajebać, ty, bo już
Idę do ciebie w takim razie. Chodź tutaj.
Dobra, dobra. On spierdolił. Może, nie wiem.
na pierdolą.
Chodź tutaj.
Gonimy go? No.
Może na łoku iść ty, ale dobra.
Nie, już plan. Flashowo mu lorda?
Mati, ja ci smokuję zaraz duży piach i dwa razy nad ciebie będę flashował, dobra?
Mhm.
Chodź.
Ja mogę spalić krzyż.
Dawaj. Dawaj, wierzę na BS, flashuję ci za plecy.
Ninja.
Aj.
Ale się staje. Kurwa.
Dobra, dobra połówka jest, panowie.
Mogłem go na cipę walić od razu tego na bananie.
Dobra połówka jest. Uważam, że nie ma tragedii. Ogólnie, panowie, to tak. Jest ciężko. Dobrze, jakbyś ty, Jarek, kupił Pevor. Kup palaka w sumie.
Mhm. Mów, co mam zrobić po prostu.
I kup palaka i smoka, idź drewno z najlepszym respem i czekaj na razie. Wy idziecie Tom, ty na drugim środku pobądź na chwilę, żeby ty przeskoczył. Jak przeskoczy, to po prostu podejdź sobie drugim środkiem, nie? I wejdziecie midem po chwili, jak Pevor to będzie fejkował B.
Dobrze, dobrze.
Uważajcie do Jasmida też.
Jest, pikowa mi da.
Dobra, spokojnie, no. Bomby nie pokazuj, Jarek.
Nie słyszę banana.
Wejdź, daj palaka na przestrzał. Pevor.
Widział mnie, widział mnie.
Cały czas przestrzał jest.
Ale dobrze, dobrze.
Tak, dobra, dobra.
Flash na odbitkę. Odbijali banan, banan odbijali po flashu.
Chodź wychylimy we trzech tutaj. Chodźcie we trzech. Czysto, czysto.
To tam jest ich trzech, ich jest trzech tam. Idźcie ten duży teraz. Podchodźcie.
Mam jeszcze jakieś granaty?
Ja cofam stąd.
Mam iść psami?
Smołka mam.
Będziesz mały piach smokował, dobra?
Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Pikował. Widział jak cofam. Pikuję banan cały czas.
Chodź.
Idę psami.
Na łoku longiem wejdźcie, na łąku longiem. A ty apsami wchodź.
Mały.
Wejdźcie do respa idźcie, do respa.
O. Dawaj, dawaj go.
No bo ja spróbuję.
Zabijcie tego i łok, i uspokójcie.
B, B.
Biblio.
Banan jest jeszcze.
Długa drzwi, short jeden, short, short, short.
To jest niemożliwe.
Short jeden.
Dobra, 2 na 2 macie.
Chodź, chodź do mnie.
Gdzie jesteś?
Short i banan był.
Ja B się na... Może być długa.
Na longu możesz mieć, bez czysty, na longu możesz mieć.
Tak, uważaj długo. Jest pod dachem już jest gościu.
Chodź go skasuję pod dachem.
Dawaj, dawaj, ja wjeżdżam.
Dawaj, chodź. Kurwa.
Co ty, Tomek?
No wyjechałem dla paszy, no.
Ale to nie jak jest 2 na 1.
<laughs> No bo Tomek odjebałeś teraz. Byś mu heada wyjebał, Tomek,
Nie, nie wydaje
No to
jestem pewny.
mi się.
kondon jakiś tam stał.
Ale dobra, eko grajmy.
Oj.
Grajmy eko. Poczekajmy aż granaty, żeby wyrzucili sobie.
Długa ma połowę.
150 no.
Mhm.
Trzeci smoke.
Trzeci smoke na bananie, więc oni nie będą już mieli smoków. Na banan, więc będziecie musieli tam wejść.
Jest długa, skacze cały czas. Na daszku, na buście, zeskoczył.
Zostawicie jedną osobę w bojlerze, gdzieś tam sobie niech
Cały czas short pikuje.
Dwóch, ej, dwóch short, jeden długa.
wyrzeźbi.
Dwóch short, jeden długa.
I wejdziecie B.
Dwóch short, jeden długa cały czas.
Ja fejkuję zeskok z drugiego.
Mhm.
Możecie już wracać powoli, nie?
No to zostawcie mnie wtedy.
Bo już 40 sekund zostało. Oni nie mają smoka na B.
Palił.
My zajmujemy banan.
Mhm.
Masz tam cały czas coś tam saju, wiesz,
Dobra.
Coś skoczyło.
On skakał?
skakał na murku. Tak.
Pokazałem się, jeden jest daszek.
Dawaj go. Ładnie,
Ale
Leży.
ładnie.
zajmany.
Flashował mu.
Proszę snajpera.
Tak.
Smoka macie do CT?
On se sam chyba śleszował.
Smoka do CT dajcie.
Ja nie mam, nie mam.
Nie mam.
Macie smoka?
Ja nie mam.
To chwili zajdziemy
Mołow to daje.
Ja mam, kurwa.
Daję w to mołow. Dawaj, krok tam.
To flash do CT? Nie ma. To musicie wejść.
Jest krok przy lewej.
Kurwa.
Mit.
TT1.
Ja patrzę tu.
CT jeszcze jeden jest.
Ruiny i CT.
On był sam.
Jeszcze jeden ruiny.
CT.
Podejdź.
Możesz plantować.
Ładnie.
CT leży. CT jeszcze, CT, CT.
Ładnie, 2 na 2.
A ja mam ping cały czas, człowiek.
Aj, nice try.
Oj.
Jadę Jaro pod murek, możesz przybejtować coś z digielkiem na daleko, postrzelać do tych.
No.
Jeszcze jest jeszcze drugi, uważaj.
Mało dali na środek.
Oj, teraz wjechali ostro. Dwóch.
Odchodzę środek.
Ja mam flesza jeszcze, jak chcesz, Tomek. Daję z boilera jakiegoś.
Smoła dali na ten na banan znowu.
Daszkiem nie widzę, żebyś miał, chyba że...
Nie widzę, nie widzę pod daszkiem.
A na heady Tom, dawaj. Dawaj na headziki ty.
O, idę coś wyciągnąć. Oka mi... A nie, o. Ja mam połowę już.
Którą? Którą tu saju?
Dam smołka do kona. Jest w konie.
Ustawka może być jakaś to.
Osmokowałem go w konie.
Jest w piachu jest. Idę z wami.
Co chcemy robić?
Oni będą biegać, będą łatwo iść, no.
Teraz flash
Mało.
No czekajmy.
poleci i antyflash.
Leży ten.
Ładnie.
Jeszcze,
Podejdźmy.
Flashuję do lewej, jakby był blisko.
jeszcze.
Blisko jest.
Macie dwóch.
Bez, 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 dawaj, dawaj, chodź, chodź, chodź.
Leży jeszcze piach, piach, piach. Headshot był.
I BS. Prawy.
I piach.
Nice.
O kurwa. Już blisko może być gdzieś.
Ja wiem.
Brawo, Tomek.
Ale runda!
Ty, naprawdę.
Ale siadło, siadło, siadło.
Runda z fiuta totalnie, nie?
Nice.
Fiuta, no.
Ładnie, ładnie. No i w sumie.
Tomek 22 fragi.
Tak, będę ci dorzucał mało.
Namioty czy
Dobra,
Znowu ten smoke
drzewko?
dojazd, smoke. Tak.
taki agresywny, uważajcie.
Drugi pik.
Drugi leży, drugi.
Jeszcze jeden. Dojeżdżają.
Ej, Tom, chodź na mnie na B, Tom,
Eko mają.
Jeszcze
Jeszcze jeden.
proszę.
jeden.
No dobra.
Nad smokiem jest tutaj.
Leży, leży, leży.
Leży, leży, leży. Idę z wami na B.
To już na spokojnie teraz.
Ej, on jeszcze jeden tu jest.
No.
Co?
Ha! Pierdolę, Mati!
Polska gol.
Bo Mateusz też strzelił gola, kurwa.
Coś ty zrobił?
Sorry, Jaro.
Spoko, spoko.
Ja tu smoke daję.
Jarka tak na eko hamować?
Ja mam 20.
No i po połowę.
Nie, no Mateusz.
O. O.
Ja pierdolę. Ja już widziałem, że ty, Jarek, padasz, jak ten Nate leciał, nie?
Ja się no. Już zawijałem w ogóle do lewej.
Palej, wysadzam drugi.
Znowu agresywne to jest.
Wysadzam to.
Ja też.
Domek się spalił i drugi.
Ja mam 3 kewa.
Paweł, dwóch, drugi jest.
Patrzę w smoka, wiesz? Tom, nie gincie. Dobrze, Saju, nie gincie, proszę.
Ej, ja go nie przeciągnąłem do końca,
Spoko, spoko.
Jak tam
Flash
kurwa, ma
banan?
miałem, Pewor, sorry.
zero miał jebany.
O, jest
A jak banan?
Dał smoka banan.
cisza, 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 cisza.
Weź daj flesza, Mateusz, i cię poda.
Dali... Jaki gracz serdeczny.
On mógł w łapce wejść, Paweł,
Ja patrzę.
Ta, mógł.
ogólnie. Tu dwóch było.
Midem wejdźcie po prostu sobie.
Nie wierzę. Ja myślałem, że Paweł mi
Raz smoke.
Na łoku sobie.
pomaga.
Tak.
Umiesz smoka do CTM?
Tu Paweł full mleko dostaje od nich.
Albo nie dawaj nic.
Chodzę psami.
Ty, Tom, weź dam ci bombę.
Midem wejdźcie na łoku sobie.
Dobra, dawaj. Ja mogę iść pierwszy, ja mam w ogóle.
Mateusz, patrz, kurwa, no gdzie ty patrzysz?
Oni mogą we trzech tu zagrać w ogóle.
Już się poprawiałem.
Chodźcie, chodźcie.
Wychylam na longa, Tom.
Patrzę, dobra, ja trzymam ci prawo.
Wejdźcie razem daszkiem i tyle.
Patrzę co wychodzi. Lec! Wiedziałem.
Ja mam
Weź mi to.
Idzie, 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 wejdźcie, wejdźcie na BS.
pit, ja mam pit.
Bo tu jedna osoba, on skrócił domek po prostu.
Weź bombę, weź bombę, weź bombę, Mateusz Pago. Ja mam lipę. Dwóch jest środek, dwóch środek.
Idę ci pomóc. Zasmokowuję mały piach.
Nie musisz mu pomagać, nie musisz mu pomagać, on sobie da radę.
Ja uciekłem, ja uciekłem. I trzeci jest łącznik, trzeci łącznik.
Mateusz fleszuje shorta.
Ja piach uciekłem.
Domek uważaj, Tomek.
Patrzę apsy, patrzę apsy.
Trzymaj dywany, Tomek.
Trzymam apsy.
Patrzę, patrzę. Trzymasz apsy.
Tomek, ty shorta, ja w długą.
Ja patrzę apsy.
Dobra, dobra.
Jest długa. Short jeden.
Flash chyba. Nie.
A WP mogli wziąć?
Ta, chyba AWP zeszedł Pedro.
Na longa uciekajcie, na longa spierdalajcie jak coś.
Był jeden long ogólnie.
A chuj z tym, no musicie gdzieś spierdalać, no.
Ta, no mówię tylko, żeby wiedzieć, się uważali.
Dajcie pauzę po rundzie, idę zobaczyć, nikt tam nie ściąga nic w tej chałupie. To jest. Dajcie pauzę po...
Mhm.
Microphone activated.
To jest Jarek, no poczekamy jeszcze chwilę, no.
A no ale...
No ping mu skacze, no do 120.
Spokojnie, spokojnie, Jarek, kurwa, no. Ty na Sielsku, czy tam gdzie tam mieszkasz?
W Warszawie teraz.
Na Sielsku?
<laughs>
A w Warszawie, no to internet
Jarek na siesku.
<laughs>
się, kurwa.
Nie wiem, co jest ty.
Jarek, masz światłowód?
Sygnał daję, może dlatego.
Ta.
<laughs>
No Jarek sam kopał, kurwa, żeby pod chatę doprowadzić.
I zobacz, co się dzieje.
Człowieku, przecież ty masz 200 pinga.
Ale spada do 40. O, spadło teraz w ogóle.
To najgorszy ruchomy ping jest.
Dobra, dawaj.
Może DDoSy.
I rośnie znowu jebanie z tym. Dobra, gramy.
No niespokojnie, no.
Kupię sobie to.
Poczekajmy, chyba jeszcze taktyczne.
Jaro, wejdź, kliknij sobie escape.
Chwil.
No.
Menu ustawień, zębatkę.
No.
Gra.
No.
I tam masz chyba czwartą opcję buforowanie w celu wyrównania utraty pakietów. Daj sobie jeden pakiet i zobacz, czy ci spada.
Urosło.
<laughs>
To na lagi, Arkadii, żeby pójść na raz.
Urosło! To coś złe ustawienia jakieś.
Nie, nie, coś nie tak jest, ty zmieniam to. Ty od razu na 160 wleciało mi ty na czerwono.
To daj może dwa pakiety teraz.
Może nie sprawdzą drewna i sobie zabije jednego.
Ktoś wie, chwycisz mi Tomek środek, żebym mógł borować?
Tak, tak.
No.
Poczekajcie, a znowu skończą im.
Żeby Simon rykoszetu nie dostał.
Ty sam słyszysz coś?
No, jeden skraca za murkiem.
Sali też mam mało.
Mateusz, spokojnie, bo ty już kurwa kul nie masz.
Kontakt trzeba zrobić.
Fejkujcie mida, rzućcie
Podchodzę.
No ja wchodzę apsy.
smoka lewo.
Jadę lewo.
Oni mają ustawkę mida znowu.
Lewo.
A AWP tam jest,
Leży jeden.
Bomba lewo.
AWP jest. AWP jest do lewej, pasza. Ta AWP była na długiej.
Nie, jeszcze jeden jest.
Sam był.
Jeszcze jeden ban. A, no to smok do CT.
Próbuję.
200.
Na łoku, na łoku.
Jesteś tam?
CT.
I na łoku, na łoku, Saju.
Zły rzucili.
Nie trafili palakiem.
A gdzie oni są? Info jakieś dajcie.
Odsmokuj szpulę i wchodźcie.
CT1, CT1.
Kula smok.
Ty dać smoka tam, wariacie?
No wchodźcie, wchodźcie, wchodźcie. Smok do CT dorzuć.
Smokujesz pulę.
Kurwo.
No, jest szpula.
Co?
Nakładek. Wygrywamy tą rundę, ej.
Smoke, CT zszedł, nice.
Ładnie.
Wygrywamy tą rundę.
Łapię banan, łapię banan.
Jeszcze smoka masz, Mateusz.
3 na 3.
AWP
Nie
CT wam dać czy pół?
kościół.
To będę smokował, Mati.
ma banana, nie. Dwóch banan, dwóch banan!
No uciekaj.
Pierdolę, nie zdążyłem.
AWP kościół.
Ja na trójce gram, wiesz?
CT będzie ci AWP wychodziła. Mati ma ten szpulę.
Dwóch banan.
I dwóch banan.
Dwóch banan.
Ja patrzę szpulę.
Ładnie. Patrzy, patrzy. Ładnie.
Super.
Brawo!
Brawo, kurwa, zajebiście
Wow!
Nice.
panowie.
Zajebista runda.
Oni
Dobra.
Mi pierdolą, że ammo marnuję, jak miałem polecenie
rację mają.
Pal banan, Mati, pal banan, Mati.
skanować, ty.
Myślę, że środek.
Oni nie idźcie w domek, bo mają halbaja teraz.
Dam.
Tak, tak.
Poboruj, Mati.
Dojechali mnie.
Idźcie duży BS, podejdźcie teraz na łoku.
Ale shorta.
No i tam.
Ty co jesteś?
Jedę od dywanu.
Pokuję długo.
Ciebie wszystko.
Prawy skrót, prawy, prawy. Dwóch straciło.
Leży.
Jeszcze jeden.
Tak? Jeszcze jeden, tak. Ładnie.
Leży jeszcze jeden.
Nice.
Weź bombę i duży od razu.
Do zrobienia. Mogliś podkrócić środek.
A oni 3 B zajmowali wtedy wcześniej.
Już jest, tak, na blisko. Na blisko już jest środek.
On środek nie skrócił tą?
Tak, tak, skróci mi środek.
Leży jeden. Ja mam 20, wiesz?
Leży, no.
Ładnie. Jeszcze jeden.
Może być boiler.
I las był banan player, banan, banan. To był ten
Ja idę z tobą.
Chodź, chodź, chodź.
drzewko, kałach, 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 drzewko.
Pójdę pierwszy.
Chodź, chodź, chodź. Dobra.
Daj mi pakę.
Brawo.
Brawo, o to chodzi.
Bardzo dobrze, ważna runda.
Podejdźcie na łoku, kurwa, mida, po prostu na heady.
Ja spalę tylko ten banan, co?
No, możesz spalić, no.
To ja na drugim wyrzutkę robię.
Tak, ty
No ja...
Paweł, idź z nimi.
idziesz normalnie na drugi środek, Pevor, jak zawsze.
No nie, pójdę z tobą, pójdę z tobą.
Dobra.
No i będziemy mida.
Ja fleszuję mida do przodu.
No, patrz mida, Jarek też.
Dawaj, dawaj.
Robisz od dywanu?
Mhm, to weź pakę.
Podejdźcie na łoku mida tego.
Ja longa wybijam teraz.
Dobra. Trzymam ci shorta.
Chyba awantura tutaj.
Trzymam ci shorta.
Wchodzicie? Wchodzicie? Gdzie wy to tak zamulacie tam ty?
No my, ja idę z Peworem.
Na łoku, do lewej, na longa możecie iść.
Chodź do longa, no.
Fejkuj jakie granaty z domku teraz, Saju.
On jest, strajfuje tam, Pewor.
Już teraz.
Fejkuj, fejkuj.
Biblia leży.
Nice. Ja przyspieszam.
Ładnie, no, i obieg robicie, no.
Dywan jest.
No to lejecie go.
Zaskoczył BS, BS.
Headshot, headshot, headshot.
Headshot, headshot jest, headshot.
I B.
BS, BS, ale chciałem pomóc.
Headshot. No, stoimy.
Zabije się? Palił się.
Headshot nie żyje, headshot nie żyje.
Nice.
Ładnie.
Wszyscy, wszyscy, 2 na 2.
2 2.
Smokuję tu.
Jeden był długo na pewno.
Mhm.
A już jeszcze smolucha, Pago.
Musisz dobrze by coś znaleźć.
Ja mam palaka.
Ja się nie mam jak rzucić, żeby się nie zdradzić.
Palę ci apsy na razie.
Uważaj, przez smoka może być typ.
Ja do piachu przechodzę.
Smok leży, a dobra, każę.
A chwycisz mi... Kurwa, nie wiem, co robić.
Już to już too late, too late.
Mati, patrz kurwa sobie domek.
Długa był? Jest długa. Fleszuję galę.
Bez wszedł, lol.
Ajajaj.
To on mi podszedł z tego?
Nice try.
Z małego?
No.
Ja mam flesza jednego ścianko daję.
Też mam smoke.
Nic nie dajesz, żadnego flesza nie dajesz, Mati, lecisz,
Ej, leży smoke, podnieś.
Tak?
po prostu tylko jedna osoba gasi tego smoka, który będzie ten, i to
Rzuciłem mam flesza.
Saju gasi w takim razie.
trzecia Saju będzie gasił.
Lecimy!
Co ty robisz?
Nie no, kurwa, popierdoli mnie z wami zaraz.
Tracisz respa, debilu.
Dobra.
O, nie udało się, panowie.
Jest tego, na worku. A, worek, worek.
Znaczy ogólnie bez niczego mieliście lecieć, nie?
Nie, ktoś bombę w ogóle wyrzucił.
Nie wiem, ktoś na raszu bombę na rampę wypierdala. To co to w ogóle jest?
No tak jest, ale i tak dobry meczyk, no.
Kurwa, szkoda tej...
A co ta bomba, nikt tej bomby nie złapał, czy co?
No ja wracałem, ale no ja straciłem ten.
Trzecia. Szkoda tej 2 na 2, bo oni mogliby mieć problem z
To jest dziwne.
Nie miałem nawet
sianem.
Patera się odjebała.
jak pomóc wam.
Szkoda, szkoda tej rundy, co Pago został z Peworem. Dużo rund szkoda.
No chuj, to była klucz runda, bo oni nie mieliby siana chyba.
No.
No tak, no byłaby.
Kurwa, szkoda tego meczu.